Kiedy medytujemy słowo z dzisiejszej Ewangelii, to jednym ze słów kluczy w moim odczuciu dzisiejszej niedzieli, e, słowem kluczem dla tego, dla tej liturgii jest słowo noc. Noc jest pojęciem e, bardzo istotnym już w tradycji Izraela. W tradycji judaistycznej e, istnieją cztery najważniejsze noce w historii świata. Najpierw jest to noc stworzenia, noc Abrahama, noc wyjścia i noc Mesjasza. I dzisiejsza liturgia przez swoje trzy czytania, psalm responsoryjny, przeprowadza nas przez tę rzeczywistość czterech nocy. Najpierw zobaczmy noc stworzenia. Ona się pojawia w, bardziej w, w psalmie responsoryjnym, który sławi dzieło Boże, dzieło stworzenia, zwłaszcza jeżeli ten psalm trzydziesty trzeci zobaczymy w całej jego rozciągłości, nie tylko w tym fragmencie, który, który wszedł do dzisiejszej liturgii. Ta pierwsza noc to jest noc, która jest na samym początku stworzenia, kiedy, jak mówi Księga Rodzaju, ciemności zalegały całą ziemię i Duch Święty unosił się nad wodami. To jest noc szczególnego działania Bożego, w którym Pan Bóg z chaosu, z ciemności, właśnie z jakiegoś nawet takiego nieporządku, bałaganu, jak to określa język hebrajski, wyprowadza ład poprzez porządkowanie, wyprowadza całe piękno stworzenia. Dlatego to ta chwała stworzenia jest też szczególnie zadziwiająca, bo ona pochodzi z jakiegoś chaosu, z ciemności. Ta pierwsza noc to jest doświadczenie Boga nawet w, w rzeczywistości ciemności, jakiegoś chaosu. Czasami tak przeżywamy. Przeżywam nieład, przeżywam zagubienie. Pan Bóg jest tak, że Duch Boży się unosi nad wodami i z tej ciemności wyprowadza światło i wyprowadza ład.
Druga noc w tradycji Izraela to jest noc Abrahama. O tej nocy e, pisze autor listu do Hebrajczyków. Mówi, Abraham jest ojcem naszej wiary. Dlaczego jest ojcem wiary? Bo przeszedł przez doświadczenie, które było dla niego nocą. Najpierw jest to noc, w której Pan Bóg mówi do Abrahama: zobacz, gwiazdy na niebie. Jak możesz policzyć, to będziesz wiedział, jakie będzie liczne twoje potomstwo. Abraham był wtedy podeszły w latach. A później po tej nocy, po tej obietnicy minęło jeszcze wiele, wiele lat. I Abraham nie doczekał się syna, ale uwierzył. Ale nocą Abrahama jest także ta noc, w której, w której Pan Bóg zaprasza go do, do oddania mu jedynego syna Izaaka. To jest noc jakiegoś doświadczenia niezrozumiałego działania Bożego. To jest noc, w której może nam się wydawać, że Pan Bóg mówi słowo, ale go nie dotrzymuje. Pan Bóg składa obietnicę, ale ona się nie wypełnia. Modlę się wiele lat, ale Pan Bóg nie słyszy mojego głosu. Być może to jest właśnie doświadczenie Abrahama, tej drugiej nocy zbawienia. Trzecią nocą jest noc szczególna również, bo to jest noc wyjścia z niewoli egipskiej. O tym z kolei mówiło pierwsze czytanie z Księgi Mądrości. I Księga Mądrości zwraca uwagę na bardzo ważny, bardzo ważny rys także tego, tej nocy. Tej nocy, której Pan Bóg zabija, poraża śmiercią wszystko pierworodne w Egipcie. To jest ostatnia plaga, ostatni znak. Pan Bóg tym samym pokazuje, zobaczcie, Izrael, mój lud, jest moim ukochanym, pierworodnym dzieckiem, ponieważ uciskaliście go i zadawaliście mu śmierć, to jedyną odpłatą może być e, śmierć waszych pierworodnych. Oczywiście e, cały czas pamiętamy, że, że poruszamy się w sposobie myślenia ludzi starożytnych. Ale to, co jest naj, najistotniejsze z punktu widzenia historii zbawienia, Izrael w nocy wyzwolenia doświadcza tego, że jest ukochanym dzieckiem Ojca, że Ojciec walczy o swoje dziecko i wyprowadza je za wielką cenę. I dlatego także noc wyjścia z Egiptu jest zapowiedzią tej nocy zbawienia na krzyżu, kiedy Pan Bóg się posuwa do końca, żeby mnie, swoje dziecko, wybawić od śmierci. Daje swojego Syna.
To jest noc szczególnego doświadczenia w trudności, doświadczenia tego, jestem ukochanym dzieckiem Ojca. I w końcu czwarta noc. I o niej mówi Ewangelia, kiedy Pan Jezus mówi o wydarzeniach, o czuwaniu związanym z wydarzeniami, dzisiaj mówimy eschatologicznymi, końca czasów. Bo czwarta noc to jest noc Mesjasza, noc, w której przychodzi Mesjasz. I ta przypowieść o gospodarzu, kim jest ten, którego Pan ustanawia przełożonym nad swoją służbą. Szczęśliwy ten, kogo Pan zastanie czuwającego, kiedy przyjdzie. My zwykle w, tej, w takich przypowieściach tego typu, w tych zapowiedziach koncentrujemy się na tym, na niepewności czasu, kiedy nastąpi ta noc Mesjasza, kiedy On przyjdzie. Ale pierwszym słowem, które tutaj się pojawia, to jest właśnie ta dobra nowina. Pan przyjdzie. To wiele razy się powtarza w tej przypowieści. On przyjdzie. Nie wiecie, kiedy przyjdzie. Czy przyjdzie o pierwszej, czy o drugiej, czy o trzeciej straży nocy. Pojawia się znowu noc. On przyjdzie w nocy. Jako, y, y, oczywiście w sensie symbolicznym, bo nie wiemy, czy rzeczywiście tak to będzie, że przyjdzie Pan Jezus w nocy powtórnie. Ale to, co jest najistotniejsze, On przyjdzie. A nawet raz tutaj w Ewangelii nam się to nie pojawia, ale znowu odwołując się do tekstu greckiego, pada dosłownie, On przychodzi. To jest dobra nowina. To jest najgłębsza noc tego doświadczenia Jezusa, który przychodzi. On nie jest, On nie czeka gdzieś w przedpokoju mojego życia, żeby kiedyś przyjść znienacka, żeby, żeby mnie zaskoczyć. On już przychodzi. To słowo, te cztery noce, słowo, które nas przeprowadza przez to doświadczenie czterech nocy, także w naszym życiu, jest zaproszeniem nie tyle do jakiejś niepewności, do rozmyślania o tym, kiedy, jak, w jaki sposób, ale jest zaproszeniem do patrzenia w twarz tego, który już przychodzi. On przychodzi teraz, przychodzi do mnie i do ciebie.